Pomysł czwarty: AI copywriting. Sztuczna inteligencja zastąpi copywriterów, ale nie tych, którzy potrafią z niej korzystać. Bo jeśli połączysz umiejętność pisania z AI, stajesz się nie do zastąpienia i zyskujesz prawdziwą przewagę. I serio, właśnie takich osób potrzebują dziś najlepsi klienci. Pomyśl, czy osoba, która zarabia 6, a nawet 7 cyfr miesięcznie, będzie miała czas na ręczne tworzenie treści w AI. No, oczywiście, że nie. Potrzebują kogoś, kto zrobi to za nich i dowiezie efekty dużo, ale to dużo szybciej. I tutaj przychodzisz jako rozwiązanie. A oto jakbym zaczął ten biznes. Wybierz niszę, która ma pieniądze. Nie celuj w klientów, którzy mają wyłącznie problem, żeby cokolwiek sprzedać lub są na początku swojej drogi w biznesie. Dlaczego? Bo nie będą w stanie tobie zapłacić. Zamiast tego skup się na niszach, w których klienci dużo zarabiają. Na przykład finanse, nieruchomości, edukacja online, SaaSy i sprzedaż kursów. To właśnie w tych branżach klienci potrzebują jakościowych copywriterów AI i są gotowi za to zapłacić. Używaj AI jak partnera. Większość ludzi wkleja do czatu GPT jedno zdanie i kopiuje jeden do jednego to, co dla nich stworzy. I takim oto sposobem praktycznie każdy, kto tak robi, tworzy te same treści co wszyscy. Dlatego ty rób odwrotnie. Buduj rozbudowane prompty, generuj struktury pod pisanie, rozwijaj pomysły, testuj alternatywne wersje tekstu. AI daje ci solidne fundamenty, a ty na nich budujesz. W ten oto sposób nie tylko piszesz dużo szybciej, ale także wyróżniasz się spośród większości treści, które wygenerowała sztuczna inteligencja. Zarabiaj na dwóch płaszczyznach, czyli podobnie jak w montażu wideo. Zamiast stawki za godziny stwórz model mieszany. Stała opłata z góry, na przykład 1000-2000 zł za 10 maili plus procent od konwersji, na przykład 10% od sprzedaży. Czyli jeśli twoje maile generują 10 tysięcy złotych, ty zarabiasz 3000. 2000 z góry i 1000 dochodu pasywnego ze sprzedaży. Tym właśnie sposobem łączysz usługę z dochodem za efekty. I wtedy działasz w takim półpasywnym modelu, który możesz cały czas rozwijać.